Cześć. W ostatni weekend robiłem kolejne warsztaty dzikiej kuchni. Pogoda była niezła, troszeczkę padało, było chłodno, ale dało się i spacerować, i pracować. Zapraszam do krótkiej relacji. Młode wierzchołki pędów wyki brudnożółtej. Zgrubiałe korzenie pięciornika gęsiego, jadalne po ugotowaniu. Słodkie wtedy są. Tu będzie jajecznica, będzie za chwilę smażona e, płatki magnolii, gotowane pędy pióro, e, pastorały pióropusznika strusiego, podagrycznik. To będzie wszystko obryzgane olejem z przyprawami chińskimi, a osobno z oliwą i solą e, przytulia biała i chmiel. A tu jakieś larwy znalazłem w pałce wodnej, też skonsumowane.
Sylwio, której spaliście, tak? Karolina. Sylwio, której spaliście?
Chwycili moment, nie? Chwycili moment.
Pachnie?
Gotowane orzechy kotewki, które trzymałem w lodówce przez zimę.
No. Bajorkiem.
A tu gotowane winniczki. Podaliśmy je bez żadnych przypraw. Tak, uczestnicy warsztatów już obładowani dzikimi warzywami. W koszu były korzenie łopianu. A tu gruzińskie danie dżindżari pchali, czyli gotowana pokrzywa z orzechami. Na wierzchołku nasiona granatu i ozdobiliśmy je tak niestandardowo jeszcze kwiatami czosnku niedźwiedziego. Korzenie łopianu przygotowane po japońsku z sosem sojowym i sezamem. Gratin de dauphinois. To jest takie danie zapiekanka z nabiałem, z czosnkiem i ziemniakami. W naszym przypadku dołożyliśmy owoce barszczu, kwiaty czosnku niedźwiedziego oraz liście i ogonki liściowe podagrycznika. Było pycha. Kolejne warsztaty robię w połowie czerwca. To będą warsztaty trochę inne, głównie o robieniu dzikiego ogrodu, o gatunkach nadających się do dzikiego ogrodu, ale także będzie jedna sesja zbierania dzikich produktów i przygotowanie takiej obfitej kolacji w tych warsztatach. Jeszcze są miejsca.